Witam na kanale Hobby Room PL. Z okazji tego, że niedługo zbliża się nam premiera nowej serii minifigurek, serii 26 o numerze 71046, gdzie będziemy mieli 12 nowych figurek kosmitów, postanowiłem wygrzebać jakiś stary zestawy z kosmitami, które naprawdę robiły wrażenie w przeszłości. Na dzisiejszym filmiku przyjrzymy się zestawom z 2011 roku serii Alien Conquest. Będą to zestawy 7049 Pogromca Kosmitów, składający się z 42 elementów, gdzie mamy pojazd kosmicznego najeźdźcy oraz obrońcę Ziemi, oraz zestaw 7050 Obrońca przed kosmitami, składający się z 105 elementów, gdzie mamy pojazd bojowy, wyposażony w rakiety, karabiny czy tam blastery, dzięki któremu nasi ziemianie bronią się przed także troszkę innym kosmitą z tej samej rasy. Dzisiaj tak dwa małe zestawy i zobaczymy je w porównaniu do siebie, mimo że to jest ta sama seria i tak naprawdę to są zestawy numerycznie po sobie. Teraz przyjrzymy się dokładnie naszym zestawom. Zaczniemy od pierwszego, czyli 7049, Pogromca Kosmitów. Po pierwsze, mamy tutaj kosmitę. Kosmita jest w takim małym stateczku, trochę z dołu wygląda jak może Batmobil. Mamy tutaj działka, gość ma czym sterować, silniki, więc samo latadło jest bardzo prościutkie i minimalistyczne. Ale nas kosmita to jest już gość. Chodź tu. Mamy tutaj bardzo fajny tors. Z nadrukiem tylko z przodu, wiadomo, ale mamy nadruk na nóżkach, więc plusik. I genialną główką. Wystającym mózgiem. Wielka szczena, piękne oczy. Naprawdę ta figurka robi wrażenie. Do tego przeciwko niemu po naszej stronie stawał taki oto Marines w mundurze z pistoletem. Tutaj mam nadruk z tyłu. Bardzo fajny hełm. Teraz współcześnie Lego coraz bardziej znowu do nich nawiązuje. I mamy dwie minki, czy taka uśmiechnięta, no i trochę, nie wiem, zdziwiona.
Po drugiej stronie mamy zestaw 7050, czyli obrońca przed kosmitami, więc w tym momencie my jako ziemianie, nasze ludziki mają potężniejszą broń, czyli mamy wielki taki wóz opancerzony, mamy fajne nadruczki, znaczy naklejeczki, nawet przetrwały trochę ten czas. Tutaj mamy na transparentnym klocku i z przodu coś w rodzaju rejestracji. Firma się nazywa ADU i rejestrację. Mamy tutaj rakiety, no w tym starym stylu, no, nawet działają, czyli kloczki się tak bardzo nie wypaczyły. Za to tutaj mamy dwa pistolety jako działa i tutaj trzymacze już bardzo słabo trzymają, bo to wszystko tak bardzo delikatnie się trzyma na słowo honoru. Można tak trochę bardziej potrzepać i pewnie by nam odpadło. No pojazd jest, mamy tutaj w sumie dwa działka, dwie rakiety i jesteśmy bardzo dobrze przygotowani, żeby się bronić. Mamy też już te rewolwery jako jakieś elementy silnika. Pojazd wygląda dosyć ciekawie, jak na tamte czasy, bardzo futurystycznie. Za jego sterami siedzi tutaj nasz gość, który tak naprawdę wygląda bardzo podobnie do tego poprzedniego, z wyjątkiem tego, że ma troszkę inną minkę. Przerażoną i taką uśmiechniętą. Chyba jeszcze nie wie, co go czeka. Po drugiej stronie mamy kosmitę, także w małym latadełku. Jest jeszcze mniejsze, jeszcze prostsze, ale mamy jakieś gałkę do sterowania, mamy coś w rodzaju silników, działek, ale kto w nim siedzi? Troszkę inny kosmita. Tutaj mamy ten sam mundur. Nasz kosmita posiada pistolet plazmowy, także brak zadruku z tyłu, ale główka jest całkiem inna. Można powiedzieć, że to jest ten taki bardziej myślący, a tamten taki trochę bardziej toporny, to bardziej siłowa rozwiązania preferuje. No więc te figurki, jeszcze sobie je porównajmy. Naprawdę te mordki robiły wrażenie w 2011 roku. Lego bardzo rzadko robi takie fajne odlewy, chociaż teraz Lego w minifigurkach stara się nam dawać, jak dostajemy w postaci z kreskówek. Chodźcie tutaj, a się przewracali nam. Ale spójrzmy, naprawdę bardzo fajna seria, składała się z niewielu liczby zestawów. Do tego był maszyna krocząca, był statek UFO i statek matka, w którym mieliśmy królową tych naszych kosmitów. No, nie posiadam tego zestawu, no, czasem się tak zdarza, ale oto jak wyglądał jej zestaw. I tak wyglądała po prostu królowa, mega figurka. No, bardzo żałuję, że nie trafiłem na nią. Bardzo podobna figurka także była w zestawach kolekcjonerskich minifigurek. Tutaj też możecie na nią spojrzeć. Bardzo fajna.
Czasem warto zajrzeć w przeszłość i cofnąć się po prostu do starych zestawów, ponieważ możemy napotkać naprawdę na fajne figureczki i fajne konstrukcje. Ja z tych zestawów jestem bardzo zadowolony, dorwałem je jako używki, dlatego nie mam ani instrukcji, ani pudełka. Jestem ciekawy, czy wy posiadacie jakieś stare zestawy z kosmitami, a nawet może coś dokładnie z Alien Conquest. Możecie się chwalić w komentarzach. Dzięki za oglądanie, miłego budowania, na razie!